Siemanko kochani, z tej strony wasza rodzina Januszy.
Siemanko.
Posłuchajcie, upatrzyliśmy taki super sklep, jakiś, który jest za nami i chcemy do niego za chwileczkę wbić, ponieważ
Zauważyliśmy, że w tym sklepie jest bardzo dużo takich fajnych, ciekawych produktów, które możemy dla Was przetestować. Co prawda są trochę drogie, ale dla Was warto.
no dokładnie, żebyście potem wy wiedzieli, czy opłaca się je kupić. Yy, różne są to produkty, słodko-słone, słone. My właśnie idziemy wbić, żeby je kupić i zobaczycie, albo będzie jeden odcinek z tego, albo kilka testowych. My lecimy. Trzymajcie się. Hejka kochani, posłuchajcie, weźmiemy pierwszy produkt. Mamy popcorn karmelowy z oryginalnymi tymi cukierkami Western Original. No, cena robi swoje, piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No ale czego nie robi się dla naszych widzów. Weźmiemy, y, są dwa smaki. Jest y, karmel klasyczny i jest brezel, czyli jakby z y, takimi słonymi krakersami też. Bierzemy dwie sztuki z precelkami, no.
Precelkami.
Dosłownie bierzemy te produkty, lecimy po kolejne.
Kochani, tu mamy teraz y, Oreo. Y, takie trochę nietypowe, ponieważ mini, malutkie w pudełku. Też zobaczymy, jak to wygląda.
A cenę mamy ich sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc co, wrzuciłeś do koszyczka?
Tak.
Lecimy po kolejne produkty jakieś.
Tak.
To idź, idę za tobą. No kochani, mamy kolejny produkt, chcemy wziąć. Yy, chipsy Bonsai. Yy, to są chipsy z soczewicy oryginalne, siedem dwadzieścia dziewięć. Myślę, że weganiem pewnie by się z nimi zasmakowali. A my przetestujemy i sprawdzimy je w domu. Bierzemy i lecimy po kolejny produkt.
Mamy tutaj prażynki o smaku krewetkowym, ale są to ostre, dlatego my weźmiemy <clears throat> o smaku curry. Jest tu łagodniejszy smak. Także leci do koszyka.
Bo co, bo mamy tutaj właśnie dwa smaki. No, cena też nie jest taka tragiczna, bo jest siedem złotych.
siedem złotych, no.
To co, w takim razie lecimy do domu testować wszystko, tak?
Tak. Kochani, przed chwilą zaczepił nas przedstawiciel handlowy i zaproponował do przetestowania wołowinkę suszoną, z której korzystają na przykład sportowcy. I tu mamy trzy rodzaje tej wołowiny. Także my ją weźmiemy do przetestowania, zobaczymy, jak to smakuje i polecimy wam. Może sami będziemy mogli sobie tak gryźć, a nie tylko sportowcy.
Dokładnie, dokładnie. <laughs> Wrzucaj do koszyka. A ja jeszcze pokażę, że oprócz tego są jeszcze takie batoniki
Tak, batoniki są jeszcze. Też róż...
oryginalne
<clears throat>
i street hot, czyli ostre, ale myśl, myślę, że weźmiemy je też sobie.
To co, kochani, widzimy się jednak dalej.
Mamy co próbować.
Dokładnie.
<laughs>
Hejka, kochani, właśnie wyszliśmy z tego sklepu, zapłaciliśmy dziewięćdziesiąt trzy złote i sześćdziesiąt dziewięć groszy.
dziewięćdziesiąt.
Zrobiliśmy taką torebeczkę, kupiliśmy. To są produkty, które widzieliście już na filmiku, jak braliśmy. Myślę, że powstaną z tego dwa odcinki, więc wypatrujcie tych odcinków. A my co? Żegnamy się z wami i do zobaczenia.